Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku i jak już widzieliście po miniaturce czy po tytule tego materiału, dzisiaj opowiem wam o nowym trybie, który nadchodzi w World of Tanks i jest to Natarcie. Natarcie jest trybem siedem na siedem, który będzie, w którym będziecie mogli grać tylko dziesiątymi tierami. Jest to takie rozwinięcie bójki, która była jakiś czas temu również promowana. No i mieliśmy okazję, czy miałem okazję razem z innymi C C K-ami zagrać sobie w tym trybie. Cała prezentacja, którą, w której uczestniczy, uczestniczyliśmy, odbywała się pod koniec sierpnia, więc warto wziąć to pod uwagę, ponieważ ten tryb jest dalej rozwijany, dalej udoskonalany i, i są tam wprowadzane jakieś poprawki i, i delikatne zmiany, więc to, co tutaj powiem wam w tym filmie, może się troszkę różnić od tego, co ostatecznie zostanie zaprezentowane, natomiast generalna koncepcja całego trybu, pomysł na niego i tak dalej powinien być niezmieniony. Więc weźcie to pod uwagę o tym, co tutaj będę, będę mówił. Ja sobie wypisałem trochę punktów, żeby to jakoś usystematyzować. Będę po kolei omawiał różne aspekty tego trybu. Natomiast w tle będziecie widzieli tutaj rozgrywkę, którą, którą toczyliśmy z innymi C C K-ami. Oczywiście nie bierzcie pod uwagę za bardzo tego, jak te bitwy wyglądają, bo wszyscy po prostu próbowali przetestować różne rzeczy z tego nowego trybu i zobaczyć mniej więcej, jak to działa, żebyśmy po prostu zwyczajnie mogli wam o tym troszkę opowiedzieć. Zaczniemy od samych bitew. Pierwszą podstawową rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest dodanie takiego przygotowania do bitwy. Kiedy już wchodzicie do bitwy, mapa się ładuje, zaczyna się odliczanie i wtedy możecie wybrać sobie rodzaj czołgu, którym będziecie grali. To jest bardzo dobra sprawa, ponieważ możecie dostosować w ten sposób swój wybór swojego czołgu do tego, co mają wasi tutaj sprzymierzeńcy, osoby z waszej drużyny, jak i możecie dostosować również pojazd do mapy, więc jest to całkiem spoko. W bitwach będzie obowiązywało Fog of War, czyli będziemy, nie będziemy widzieli przeciw, pojazdów przeciwnika na początku bitwy, będziemy musieli je wyspotować. Jest to znane rozwiązanie, które chociażby na C W już od bardzo dawna jest i, i to powoduje, że mamy Musimy, musimy po prostu zobaczyć, jaka jest drużyna przeciwnika, nie możemy w ciemno wybierać jakiegoś czołgu na podstawie tego, co, co oni mają, albo od razu dostosowywać swoje taktyki do tego, jaki setup ma przeciwnik. Bitwy toczą się tylko i wyłącznie w trybie spotkaniowym, co ma wymusić aktywną grę i zapobiegać kampie. To jest chyba dość, dość oczywiste. Nie ma dwóch baz, jest tylko jedna, więc zaczynając bitwę musicie tak czy inaczej jechać do przodu i próbować ją zająć albo ewentualnie zniszczyć przeciwnika. Nie ma tutaj możliwości kampienia, zakładania jakichś, jakichś ostrych kamp w bazie na, na ciężkie czołgi, na te deki, bo zostaniecie po prostu skapowani i przegracie bitwę.
Pojazdy i specjalne umiejętności. Każdy pojazd będzie posiadał swoją specjalną rolę, tak jak w rankingówkach, i na jej podstawie będą naliczane punkty rankingowe po bitwie. No to jest chyba też dość oczywiste, bo y, znamy to już z bitew rankingowe, tak jak napisałem, więc każdy pojazd y, oprócz tego podziału czołgi lekkie, średnie, ciężkie, T D ki, artylerię, y, będzie również posiadał takie mniejsze grupy, czyli na przykład czołg przełamania, y, tam T D walczący z dużej odległości, y, czołg, y, nie wiem, T D K, T D K natarcia, jakoś tak, tak, te wszystkie, te wszystkie role, które, które już znacie, i w zależności od roli pojazdy będą dysponowały specjalnymi umiejętnościami, co też znamy chociażby z linii frontu, prawda, gdzie, gdzie mamy różne umiejętności dla, dla różnych typów pojazdów, może nie dla różnych typów pojazdów, no ale mamy umiejętności, one będą dość podobne z tego, co zauważyłem. Będzie ich łącznie piętnaście i każda będzie miała trzy poziomy naładowania, czyli im więcej robimy w bitwie, tym bardziej ładujemy umiejętność i ma ona mocniejszy efekt. Więc tak jak powiedziałem, no wiecie o co chodzi. Będą to artylerie, będzie to jakieś leczenie sojuszników, szybsze przeładowanie, szybsza jazda, nie wiem, bonus dla załogi, lepsze spotowanie na przykład i, i tak dalej, i tak dalej. Jest tego dość dużo, piętnaście różnych umiejętności ma być i, i każda z nich ma być jakoś unikatowa. Niestety, ponieważ ten, ten test nie trwał za długo, no to nie mieliśmy okazji przetestować wszystkiego. Zresztą ciężko jest to przetestować, kiedy, kiedy są inne rzeczy do zobaczenia i tak, tak naprawdę to, co wam wymieniłem, no to to, co, co udało mi się zauważyć. Oczywiście trudno w jakikolwiek sposób powiedzieć, która z tych umiejętności jest O P, która jest słaba, która się nadaje, która się nie nadaje. Tego niestety nie wiemy, bo tak jak mówię, za mało czasu na to było. Matchmaking. To was będzie pewnie interesowało. Matchmaking ma brać pod uwagę rating każdego gracza i po nim dobierać przeciwników. To jest dość oczywiste, czyli będziecie rangami dobierani na tyle, na ile będziecie mieli punktów, czy na, będziecie w jednej dywizji na przykład, to będziecie wtedy ze sobą dobierani. System będzie się starał generalnie robić równe drużyny w miarę. Jeśli po jednej stronie mamy kogoś z danym ratingiem, to po drugiej stronie będzie osoba na podobnym poziomie. Będzie można grać solo w plutonach dwuosobowych i siedmioosobowych super plutonach, czyli będziemy mogli sobie solo pograć. W dwuosobowych plutonach, trzyosobowych plutonów nie przewidziano. No i w super plutonach to będą takie drużyny siedmioosobowe, które są przygotowane po prostu przed bitwą, czyli bierzemy sześciu znajomych i gramy sobie taki super pluton. Matchmaking ma starać się dobierać super plutony przeciwko sobie, ale jeśli losowo dobrana drużyna trafi do bitwy przeciwko super plutonowi, to ma otrzymać bonus w punktach rankingowych. Z tego co zrozumiałem, ma to działać w ten sposób, że jeżeli będziecie tym solo graczem albo zwykłym plutonem i traficie na, taki, na taką drużynę, taki premade siedmioosobowy, no to jeżeli wygracie z nimi, to dostaniecie jakieś dodatkowe punkty, natomiast jeżeli przegracie z nimi, no to tych punktów mniej zostanie z waszego rankingu odebranych niż byłoby to, jeżeli by się trafili na takie, na taką randomową drużynę.
W puli map, no i oczywiście działa to w drugą stronę, czyli jeżeli jesteście super plutonem i przegrywacie z randomami, no to też tych punktów więcej tracicie i mniej ich zarabiacie, jeżeli uda wam się wygrać. W puli map ma znaleźć się osiem plansz: Himmelsdorf, Ensk, Urwisko, Westfield, Piaszczysta Rzeka, El Haluf, Redshire, Miasto Duchów i Pilzno. I warto zwrócić uwagę na to, że te mapy są trochę przerobione. Tam dodano krzaczek, tam dodano gdzieś budynek, przeważnie gdzieś w obrębie bazy, tej, tej, którą trzeba zająć jednej, są pozmieniane te, te miejscówki, ale nie tylko. One są po prostu troszkę po, są taki, taki balans jest zrobiony lepszy na tych mapach, żeby, żeby obie drużyny miały jednakowe szanse, albo właśnie w okolicy bazy, żeby można było jakoś próbować kapować na siłę bazę i było się gdzie schować. Dobrze, teraz odnośnie systemu rankingowego. System rankingowy, w którym liczba punktów rankingowych jest zależna od waszej podstawy w bitwie. Im więcej zrobimy, tym więcej punktów zyskamy lub mniej stracimy. Dość oczywiste się wydaje, to, to jest według mnie lepszy system pod, pod tym względem, że nie ma takich szewronów, czyli w bitwach rankingowych, jeżeli zrobicie dużo, to dostajecie jeden szewron. Jeżeli zrobicie mało, też dostajecie jeden szewron, tak? Nie mówię o tych miejscach, powiedzmy, topowych dwóch, gdzie dostają podwójne szewrony, ale, ale ta, ta rozpiętość pomiędzy tym, co zrobiła osoba, która ostatnia dostaje jeden szewron, a ta, która dostaje pierwsza jeden szewron, jest dość duża. Tutaj ma być to dzięki tym punktom rankingowym troszkę bardziej um, rozwarstwione, czyli jeżeli więcej zrobimy w bitwie, to teoretycznie więcej dostajemy punktów, albo na przykład jeżeli przegramy bitwę, ale dużo zrobiliśmy, to tych punktów nie stracimy tyle, co osoba z piątego miejsca albo z siódmego miejsca, tak? Więc to wydaje się całkiem sensowne. Cały system składa się z siedmiu rang. Pięć pierwszych rang zawiera po cztery dywizje, będą to D, C, B i A, jak się można domyślić. Ostatnie dwie rangi, mistrz i legenda, będą miały tylko jedną dywizję, czyli nie będą wewnętrznie podzielone. Będzie dostępny ranking najlepszych graczy dla czterech pierwszych dywizji, czyli legendy, mistrza, złotej i srebrnej. Jeżeli będziecie nieaktywni w trybie natarcia, czyli zagracie jakieś, jakąś liczbę bitew, dojdziecie powiedzmy do, nie wiem, do mistrza i będziecie nieaktywni, to te punkty z czasem będą pomału spadały. Ma to wymuszać na graczach aktywność. Będzie jakiś tam pasek aktywności, który będzie trzeba ładować, czyli jeżeli zagracie na początku, zdobędziecie jakąś rangę, to będziecie musieli co jakiś czas zajrzeć, zobaczyć, czy, te punkt, czy ten pasek aktywności jeszcze jest naładowany. Jeżeli już będzie się kończył, no to trzeba zagrać kilka bitew, żeby znowu go naładować. Chodzi o to, żeby nie było sytuacji, że ktoś wbija w jeden, dwa dni i potem ma już to w nosie. Szczerze nie wiem, czy to jest dobre, czy to jest złe. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to wyjdzie w praniu. Wszystko zależy od tego, jak bardzo te punkty będą spadały, bo tutaj Bo tutaj po prostu diabeł tkwi w szczegółach, natomiast samo rozwiązanie nie wydaje się najgorsze, może po prostu będzie powodowało, ponieważ tutaj nie ma czegoś takiego jak wyścig w rankingówkach, że pierwsze osoby dostają jakieś tam, jakieś tam dodatkowe nagrody czy żetony na przykład bonusowe, no to będzie można sobie to rozłożyć bardziej w czasie i grać sobie spokojnie ten, ten tryb natarcie. No zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wychodziło. Nagrody, bo to was pewnie też interesuje. Nagrody wyglądają bardzo cennie. Będą zawierały elementy stylizacyjne, fioletowe wyposażenie, obligacje, kredyty, dni premium, wyposażenie, książki szkoleniowe, materiały eksploatacyjne i rezerwy osobiste, czyli tak naprawdę wszystko, co możemy dostać i co dostawaliśmy do tej pory za różnego rodzaju tryby, będzie tutaj. Natomiast będą dwa sposoby na ich zdobywanie. Jedna za osiągnięcie odpowiedniej dywizji i druga za liczbę zwycięstw, czyli myślę, że każdy tutaj powinien coś dla siebie zgarnąć, nawet osoby, które powiedzmy nie będą grały najlepiej, nie będą awansowały w tych dywizjach, no to za liczbę zwycięstw również powinny mieć jakieś fajne nagrody. Dodatkowo za każdy sezon będzie osobny kamuflaż, który będziemy dostawali na zawsze, czyli nie będzie go trzeba bronić tak jak w bitwach rankingowych, że dostajecie powiedzmy za złotą, za złotą ligę kamuflaż i jeżeli nie obronicie, czyli nie zrobicie złotej ligi w następnym sezonie, no to wtedy jest wam od-, odbierany. Tutaj kamuflaże będą, kamuflaże będą na stałe i sezony mają być dłuższe generalnie niż w bitwach rankingowych, więc no, to jest chyba tyle, jeżeli chodzi o nagrody. I nagrody, z tego co wiem, mają być też zależne od tego, mają być tak związane tematycznie z nazwą sezonu, czyli jeżeli sezon nazywa się coś tam z gryfem, no to będą gryfy, jeżeli będzie z żabą, no to będą żaby. Znaczy, myślę, że nie będzie sezonu z żabą, ale no tak jako przykład. To jest chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć na temat tego trybu, no bo reszta to już jest tak naprawdę wasze jeżdżenie po mapie, wasza gra. Natomiast jest, są problemy, które zauważyłem w trakcie, w trakcie gry, które również inni C C-kowie zauważyli. I jak sobie zastanawiałem się nad tym, nad tym trybem, to, to mi wyszły te, te problemy troszkę. Po pierwsze, strefy spotowania. Na mapie znajdują się specjalne strefy, które dają wam dwie umiejętności. O tym nie powiedziałem, ale to mówię w takim razie przy problemach. Z jednej strony macie strefę, która daje wam nalot artyleryjski. O, o artylerii zapowiem zaraz. Natomiast z drugiej strony macie strefę, która spotuje wam przeciwników wszystkich. No i z tą strefą do spotowania jest według mnie duży problem, bo jeżeli spojrzycie sobie na mapę Redshire, no to strefy do spotowania są tak jakby pomiędzy startem drużyn, miejscem startowym drużyn, a bazą. I one są dwie, po jednej i po drugiej stronie. No i tak naprawdę, jeżeli mamy takie strefy, to ta cała mgła wojny jest trochę bez sensu, bo jeżeli pojedziemy czołgiem lekkim na tą strefę od samego początku, a zakładam, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach bitew tak będzie się właśnie działo, że nasz czołg lekki pojedzie na tą strefę, no to tak naprawdę po kilkunastu sekundach raptem widzimy widzimy drużynę przeciwnika, gdzie ona jedzie, jaki ma skład, więc no, trochę się to wydaje bez sensu. Rozumiałbym jeszcze, gdyby ta strefa znajdowała się pośrodku mapy, tak żeby obie drużyny musiały o nią walczyć, czyli jedzie nasz light, ryzykuje, że zostanie wyświecony, zniszczony, cokolwiek, podejmuje jakieś ryzyko i y, musi oszacować, czy opłaca mu się od-, wyświetlić tą drużynę za wszelką cenę, czy nie. Czy lepiej może przykampić i poczekać, aż przeciwnik będzie próbował tą strefę zająć y, i zniszczyć jego czołg lekki i tak dalej, i tak dalej. To by wymagało już wtedy jakiejś gry. Natomiast jeżeli każda drużyna dostaje taką strefę, to cała ta mechanika y, mgły wojny jest troszkę bez sensu według mnie i mam nadzieję, że Wargaming do tego podejdzie. Na niektórych mapach rzeczywiście tak to jest rozwiązane, że ta strefa jest po środku, gdzieś pomiędzy polami startowymi drużyn, natomiast w przypadku Pilzna chyba i Redshire, ale mogą być to też inne mapy, bo w tym momencie nie pamiętam zwyczajnie. No jest to trochę, trochę bez sensu zrobione, że te, że te strefy są tak blisko pozycji startowych. Druga sprawa, o której już przed chwilką tutaj napomknąłem, przy, mówiąc o tych strefach spotowania, to są naloty artyleryjskie, których jest po prostu dużo zwyczajnie. Macie strefy, gdzie możecie tam te naloty wezwać, natomiast dodatkowo niektóre pojazdy, na przykład Leopard jeden, z tego co przeglądałem nagranie, posiada również artylerię jako swoją umiejętność. Nie wiem, ile jeszcze czołgów poza nim posiada coś takiego, ale boję się, że niestety ten tryb może okazać się festiwalem nalotów z dupy tak zwanych, czyli nie robionych przez artylerię przez pojazd, tylko po prostu zrzucanych przez graczy z różnych skilli, umiejętności. Mam nadzieję, że to zostanie zbalansowane i Wargaming podejdzie do tego jakoś sensownie, bo przy trybie siedem na siedem taki nalot potrafi naprawdę zmienić zupełnie sytuację na mapie. Jeżeli taki nalot wejdzie, jeżeli trafi dobrze, a wiemy, jak jest R N G wredne w tej grze czasem, no to te naloty artyleryjskie mogą być naprawdę cierniem w tyłku i mogą powodować, że ludziom się odechce grać zwyczajnie. Natomiast za mało graliśmy, nie graliśmy też na poważnie, jakby to powiedzieć, w tych bitwach, więc trudno nam powiedzieć, jaki to będzie miało wpływ. Każdy raczej wybierał sobie różne czołgi, żeby zobaczyć, jak one działają, jakie mają jakieś tam umiejętności i, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, ciężko ocenić teraz, ale może to być problem. No i na koniec tak zwane Elo Hell. Myślę, że Elo Hell jest znane osobom, które grają w LoLa, czyli League of Legends. Ja nie gram, natomiast dobrze wiem, o co chodzi, bo <laughs> interesowałem się kiedyś tematem. No i Elo Hell to jest takie, takie piekło z systemu Elo, czyli z tego systemu właściwie, który tutaj ma być zaprezentowany, gdzie za, za wygrane bitwy dostajemy jakieś tam punkty rankingowe, a za przegrane tracimy. I na tej podstawie są ustalane, ustalane potem nie dywizje, tylko rangi. Polega to na tym, że ciężko jest z czasem wyjść z tych niskich rang, z tego względu, że po prostu nawet jeżeli jesteście dobrymi graczami, to trafiacie do drużyn ze słabymi graczami samymi, bo wasz ranking E L O odzwierciedla to, jak dużo graliście też przy okazji. Oczywiście, jeżeli macie odpowiedni poziom umiejętności. No i trafiacie do takich bitew i wygrzebanie się, kiedy będziecie przegrywali, przegrywali, przegrywali. Gracie dobrze, fakt, będziecie dostawali tych punktów trochę więcej niż osoby, które są w waszej drużynie i zagrały słabiej, ale wygrzebanie się z tego, z tego dołka, dojście do jakiejś takiej sensownej, powiedzmy, złotej rangi, gdzie już ci gracze trochę bardziej ogarniają i, i już można pograć drużynowo, będzie, ym, będzie pewnie troszkę problematyczne, zwłaszcza w późniejszej fazie ym, tego, tego sezonu, który będzie trwał. No i tutaj niestety nie widzę żadnego rozwiązania, bo, bo nie ma dobrego rozwiązania na to. No, no nawet taki system, który teoretycznie wydaje się dość sprawiedliwy, ma swoje mankamenty i, i może powodować frustrację u niektórych osób, które szczególnie później zaczną sobie grać i po prostu są, są dość dobre. No, wszystko zależy oczywiście od tego, jak bardzo rozpięte będą te rangi, ile będzie trzeba przejść tych poziomów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, na tym nie chciałbym się skupiać, bo y, liczba tych poziomów y, w dywizji i tak dalej może, y, może być tutaj zmieniona. Y, tego jeszcze, tego jeszcze nie wiadomo, więc tego bym się nie chciał trzymać. Myślę, że to jest rzecz, która dość łatwo może zostać, zostać zmodyfikowana przez Wargaming. Natomiast no, warto według mnie tutaj o tym, o tym pamiętać, że, że no może być problem z tymi rangami, chociaż one i tak według mnie wyglądają lepiej niż to, co mamy w bitwach rankingowych. Dobra, to chyba tyle, jeżeli chodzi o, o cały tryb natarcie. Nie chcę tutaj wchodzić w jakieś straszne szczegóły, bo ym, wszystko zobaczycie w praniu. Tak jak powiedziałem, my też nie mieliśmy jakoś strasznie dużo czasu na to, żeby, y, żeby sobie pograć, czy to, czy to ogarnąć. Raczej, raczej zobaczyliśmy podstawowe rzeczy i dzięki temu mogę zrobić ten materiał, więc fajnie, że Wargaming nam udostępnił coś takiego, pokazał ten tryb i zebrał on nas również opinie. Te wszystkie opinie, o których tutaj mówię, zwłaszcza w tych problemach, one zostały przekazane do W G przez nas. Inni C C kowie też mieli swoje przemyślenia na ten temat, również, również je zostawili, bo zostaliśmy o to poproszeni, żeby, żeby przedstawić swoją, swoją opinię na temat tego trybu. Więc mam nadzieję, że no przynajmniej te najważniejsze rzeczy, czy te rzeczy, które mogą zmienić jeszcze w tym krótkim czasie, zostaną tutaj, zostaną tutaj wzięte pod uwagę. Z tego, co, co rozmawialiśmy z deweloperami, no to też powiedzieli, że, że ten sezon też jest w pewien sposób testowy, bo jest to nowy tryb, więc jeżeli zagramy ten tryb, pierwszy sezon przejdzie i zostaną dane zebrane, no to na ich podstawie oczywiście będą wyciągane dalsze wnioski i ten tryb będzie modyfikowany. Znamy to oczywiście z linii frontu, znamy to ze Stalowego Łowcy i z innych trybów Waffentragera czy, yy, czy Halloween, gdzie ten tryb jest dostosowywany po prostu na podstawie zbieranych danych. No i chyba tyle. Już się nagadałem strasznie dużo, widzę, że, że tam prawie dwadzieścia minut wyszło materiału. Myślę, że wszystko, co chciałem powiedzieć, to jest, to już tutaj ująłem. Sądzę, że niedługo jakieś artykuły się pojawią też na, ze strony Wargamingu, bardziej szczegółowe czy bardziej aktualne, bo to, to, o czym wam mówiłem, jest z początku sierpnia, o czym jeszcze, z końca, przepraszam, sierpnia, kiedy ten tryb oglądaliśmy, o czym jeszcze raz was informuję. No i, no i chyba tyle. Napiszcie mi, co wy sądzicie o tym, o tym trybie w komentarzach. Zostawcie łapkę, jeżeli wam się taki film podobał. Chciałem to skondensować w miarę, w miarę szybko, podać wam tę informację, żebyście nie musieli za długo o tym słuchać, a wiedzieli wszystko, co się dzieje, bo taki jest ten mój kanał. Dużo informacji i mało waszego straconego czasu. Dobra, to do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.